No i kto tu tą taczkę postawił? No i nie wiem, czy mnie potem widać, czy mnie nie widać. Zobaczcie, jak tą kantówkę wywinęło. Wygląda się krzywe. Zobaczcie, co się dzieje. Matko jedyno. Dzień dobry, lecimy z kolejnym projektem. Tym razem będziemy robić plac zabaw. Tutaj ma powstać właśnie obok tej wiaty. No i właśnie pomysł powstał, bo został nam materiał. Zostały nam belki, ósemki, zostały nam deski, została mi blacha, która jeszcze jest tam, więc można by było to wykorzystać i zrobić właśnie taki plac zabaw. Myślę, że wyjdzie to dosyć nisko kosztowo, a dzieci będą miały po czym skakać. Także tu plan będzie taki, żeby tu zrobić sobie takie, najpierw betonować cztery kotwy typu U, czyli coś takiego jak jest tutaj. Tu wbetonować cztery sztuki, tu wbetonować jeszcze jedną, no i tu będzie właśnie taka poprzeczka, na tym będą huśtawki, tu będzie piaskownica. No więc na razie projektu nigdzie nie ma, oprócz tego, co jest w głowie. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Materiał jest, także teraz lecimy z betonowaniem. Same wymiary niestety są uwarunkowane tymi, tym drewnem, które mi zostało. Trzy belki czterometrowe, więc nie mogę tego zrobić tak, jakby mi się podobało, tylko zrobimy to tak, żeby tego materiału nam wystarczyło. To poodznaczamy sobie teraz. Metr siedemdziesiąt. Tak to wygląda na razie na sucho, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery i piąta. O, tutaj jest wyznaczone. No i teraz tam, gdzie jest wyznaczone, muszę właśnie powykopywać te dziury, zalać betonem i wstawić tam kotwy. To lecimy. Okej, trzeba sobie zrobić szalunek. Ja tutaj mam rurę sto sześćdziesiąt i z tego sobie zrobię. I tak już jest cięta. Kołnierz zostawię. Z osiem, choć tu jest dosyć wysoko, z dziesięć centymetrów, pięć sztuk, pięćdziesiąt centów. O, spoko. No, ostatnio sobie kupiłem taki ołóweczek na test. No, bardzo fajnie się to sprawuje. Można to sobie naostrzyć. Spoko opcja. Jedyne co faktycznie, jak to się położy gdzieś na stole, no to on się sturla, ale tak, bardzo fajna, fajna opcja. Lecimy z tym. Pięknie, ale zobaczymy. No i tak, lecimy teraz z pozostałymi czteroma. No i mamy pięć sztuk opanowanych. Teraz muszę tylko zerwać tą darń, która jest na samej górze. Dla niektórych może już znany świder, który był potrzebny właśnie do zrobienia tego płotu. Będziemy sobie tutaj wykręcać dziury. No i kto tu tą taczkę postawił? Nie. Okej, wykopane. To teraz zapinamy świder i świdrujemy. Tak żeby co najmniej taka, takie wiadro betonu tu weszło. Żeby to się, to się tu trzymało. Przeszkadza mi to. Nie, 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 nie.
Mamy to. Są wykopane. One są troszeczkę większe niż szalunek. O. No ja teraz zrobię tak, że tu będzie zalany beton, nałożę ten szalunek i obsypię wtedy dookoła ziemią. Powinno mi się wtedy tutaj, jakby tu doleję betonu i powinno się to fajnie wtedy trzymać. I trzeba jeszcze zrobić takie ławy drutowe, no powiedzmy, żeby tutaj można było sznurek sobie rozstawić. Także teraz lecę po laser, poziomujemy i teoretycznie można mieszać. No dobra, najpierw trzeba by było złapać jakiś poziom. Tu będzie ziemia troszeczkę poniżej tego, może tam z dwa trzy centymetry niżej niż ten poziom. I teraz tu ziemia będzie około te dwa centymetry niżej, to ten beton będzie tak samo wysoko jak ta ziemia. To jest myśl, wtedy nie będzie go zarastało, ani nie będzie takiego uskoku, że kosiarką będę mógł sobie nadjechać. Sobie złapiemy jakiś poziom, o, coś takiego. Pyk, sobie dokręcimy. No i teraz względem tego trzy centymetry niżej. Pięknie mamy to. No i teraz jak będziemy mieli tu i mamy fajnie powiedzmy oczko. Ok, to teraz poziomujemy sobie łaty. Łaty drutowe oczywiście. Tak samo jak w przypadku wiaty będą mocno prowizoryczne. Mamy poziom i jest. No i teraz mamy, że ja to sobie tu przykręcę. Zobaczcie, jeszcze mam wkręciki, które były robione przez geodetę, znaczy które są zaznaczone przez geodetę. Były ławy drutowe właśnie do domu, więc widać, że takie wkręty mają wielokrotne użycie. Patent na nawiercanie. Po prostu lewe obroty, wjeżdżacie na pełnej. Pięknie. I macie otwór nawiercony. Mamy ławy jeden, dwa, tu jest trzecia, czwarta. Oczywiście mocno prowizoryczne, na takich ławach oczywiście domu nie zbudujecie, choć w sumie dla chcącego nic trudnego. I na razie tak zostawimy, tych wzdłużnych tutaj nie robię, to już ustawię do poziomicy. Także tak to wygląda, lecimy. Będzie, jest postawione. No cóż teraz więcej, no to musi wyschnąć, teraz tę ławę sobie jeszcze zdemontuję. Z czym był kłopot? Czego musiałem te dwa zmienić, czyli ten delikatnie w prawo i ten delikatnie w prawo. Trzymałem się wymiarów wiaty, a wiata nie idzie tutaj równolegle do tego muru, tylko idzie równolegle do tego muru. No i niestety cała ta wiata jest delikatnie jakby w tą stronę przekoszona. No jak złapałem sobie tutaj wymiar i złapałem sobie tutaj wymiar, no to niestety, ale to mi się też delikatnie przekosiło. No jak sobie sprawdzałem przekątne, no to mi po prostu kompletnie to nie grało. To już niech to sobie fajnie schnie, choć tu już zauważyłem, no bo te, te dwa zmieniałem, tak jak wcześniej mówiłem. No i niestety przy tym troszeczkę mam go za nisko. No ale już, no teraz bym to musiał rozebrać. Trudno, ogarniemy to tak jak to jest. Tą belkę zrobimy po prostu troszkę dłuższą A tą taką opaskę wokół, bo tu ma być piaskownica, no to tak zabuduję, żeby tego nie było widać. Zrzuciłem już sobie drewno. Mam trzy takie dłuższe belki. Taki jest materiał, więc teraz na pewno musiałbym zacząć frezować narożniki, tak żeby to było fajnie takie obłe. No i cóż, lecimy. Zobaczcie, jak tą kantówkę wywinęło. A była w suchym, no może no źle była składowana, ewidentnie widać. Nie, Scotty? No, ty wiesz. Więc teraz lecimy z frezowaniem. No i mamy, tu jest zrobione trójką, taki tylko właśnie, żeby to się tu, tu nie było takie ostre. Tu zrobiłem sobie dwudziestką, ale dzisiaj już trzeba kończyć, także widzimy się jutro. Kolejny dzień. To już nam fajnie powysychało. Ja myślałem, że to będzie bardziej latać na drugi dzień, ale trzyma się dosyć, dosyć dobrze. Więc teraz trzeba będzie zacząć to drewno sobie tutaj ogarniać. Ja jeszcze tutaj sobie dokleiłem. Niestety, bo wczoraj jak zrzucałem sobie drewno z góry, to mi tutaj odpadło. Odpadł kawałek. Skleiłem to sobie. Zobaczymy, czy będzie trzymać. Bo nie mam więcej materiału, jak dobrze wiecie, więc muszę wykorzystać to, co mam. Ech, wytrzyma. Zeszlifuje się, to się jeszcze fajnie tutaj sfrezuje i będzie cacej. Najpierw sobie jednak potnę na dwumetrowe kawałki. Te tutaj są w te cztery. Są fajnie w poziomie, tylko ten tutaj delikatnie uciekł, więc tego po prostu dotnę sobie na końcu. Tniemy. Ok, poobcinane, że są już belki i jednej nie mam do końca obciętej. Tą dopiero zobaczymy, jaka będzie wysokość, jak tam sobie przypasuje. No jednak zanim to zamontuję, to jednak lepiej będzie to pomalować. Tu mi została jeszcze lakierobejca, także śmignę to i niech to już zaczyna schnąć. Docięte i pomalowane te poprzeczki. Także teraz zrobię tą dechę i to jest ta, ta deska, która będzie dookoła piaskownicy tu na dole. Także teraz muszę ją jeszcze wyszlifować i pomalować. Okej, nie ma na co czekać. Lecimy z montażem. To już fajnie wyschło. Jakieś dwie godziny poschnęło. Ta przyjdzie tu, bardzo ładnie. No i piękno, konstrukcja jest sto dwadzieścia i tu by się przydał laser. Jest linia tu na sto dwadzieścia. Dobra, chwilę to potrwa, więc zrobimy sobie timelapsa.
Tu trzeba było zrobić prowizoryczny ścisk, no bo oczywiście tu dałem najbardziej krzywą kantówkę, jaką można było dać. Nie, nie zwróciłem uwagi, bo tu chodzi o tą huśtawkę, która tu będzie. Zrobiłem sobie po prostu łatę, przykręciłem do niej dwie deseczki. Ładnie te dwie części można było sobie ściągnąć. No i teraz fajnie trzyma. Lecimy z belką. Wygląda się krzywe. Chyba jest git. Dobra, teraz tu. O, to jeszcze przyjdzie tak. Dobra, dzisiaj koniec. Tak to wygląda. Muszę uciekać, bo zobaczcie, co się dzieje. Matko jedyno. A ja tutaj mam jeszcze wszystko. Więc generalnie widzimy się jutro. No i mamy kolejny dzień. Tak to wygląda. Lekko się widać trochę, co poprzesuwało. Muszę to trochę poprawiać. Wczoraj trochę się burzowo zrobiło, no dzisiaj już to niebo wygląda znacznie lepiej. To, co dzisiaj chciałbym zrobić, to na pewno już pomocować nogi. Jadę dzisiaj jeszcze po zjeżdżalnię. Jedną huśtawkę też już mam, to chciałbym też już ją powiesić. Tu zrobić podest na tym, żeby już można było potem chodzić. No i tak naprawdę, cóż, no daszek został, plus jeszcze barierki. No powiem szczerze, jest trochę roboty. No i teraz trzeba by było to dokończyć, także lecimy. Więc docinamy szpilki. Szpilki gotowe. Lecimy z montażem. Ciskiem skręcamy. No i gotowe. Podstawy są podokręcane. Tu bardzo fajnie wyszło. Ten jest najbardziej przesunięty. Ten, który poprawiałem, no niestety wyszedł katastrofalnie. No i teraz, żeby tu było w miarę do pionu, no to musiałem to przesunąć. No i teraz tu muszę taką deskę właśnie zrobić naokoło. No i coś z tym zrobić, żeby to nie było takie ostre, żeby to było bezpieczne. Także tu coś się jeszcze wymyśli. A przez to, że dzieci się już niecierpliwią, no to trzeba już montować huśtawkę. Już huśtawka jest. Tu właśnie od kuzynki już nie używa, no to my użyjemy. Także mocuję teraz uchwyty, coś takiego i żeby to zamontować.
No i huśtawka jest, mimo że całość jeszcze nie jest gotowa, ale już można się huśtać. Docinamy teraz te, te boki. Już mam deskę przygotowaną. Docięte. Dobra, frezujemy. Bardzo ładnie to wygląda. Bardzo ładny kant. Super. Gotowe. Także całość już jest. Tu jeszcze sobie tylko klinami tutaj porozkładam, tak żeby to zrobić do poziomu. No i teraz tu sobie fajnie podklinuję i pomalować i przykręcić. Deski pomalowane. Teraz sobie podocinam deski na podest. No i lecimy powolutku do góry. Dobra, deski mamy gotowe. Wyglądają tak. Tu jest akurat sześć sztuk, jeszcze jedna jest tam. To co teraz muszę zrobić, to teraz tu sobie fajnie to ustawić, tu sobie zrobić kąt prosty i powycinać tak, żeby mi ta deska tutaj fajnie weszła do samego końca tutaj. No i wtedy fajnie to sobie poukładać. Ja tu sobie jeszcze zrobię takie dystanse, takie pięciomilimetrowe, żeby woda mo- mogła tutaj sobie spływać. Właśnie muszę poczekać, aż to wyschnie. Sprawa będzie wyglądać tak, że, że zobaczyłem sobie na O L X-ie, że są takie zjeżdżalnie właśnie, więc idziemy właśnie zobaczyć, jak to wygląda i sobie taką, no mam nadzieję, właśnie kupimy razem z takim bocianim gniazdem, czyli będzie zjeżdżalnia, będzie bocianie gniazdo i kupić lakierobejce, bo też właśnie zabrakło. Sprzątam i widzimy się jutro. Dobra, jesteśmy z powrotem. Jest godzina ósma, jest sprzęcik. Także jest i zjeżdżalnia, jest i bocianie gniazdo, no i jest piękna lakierobejca. Wziąłem od razu cztery i pół litra. No wiadomo, pewnie dwa i pół litra by mi tu wystarczyło, ale niech jest. Także widać, że to już tutaj fajnie pasuje. Tu oczywiście przyjdzie jeszcze deska do samego końca, no i tu są otwory montażowe, ale dzisiaj chciałbym jeszcze to zamocować. Zobaczymy, czy pasuje, czy się komponuje i jak się na tym huśta. To są oczywiście używane rzeczy, ale do takiej huśtawki tak naprawdę, która będzie na, na te powiedzmy kilka lat, powinno wystarczyć. Huśtawka zamontowana, trzyma się. Można powiedzieć tak, tu jest dwa metry. No są też jeszcze te yy, wsporniki, te zastrzały.
Eee, I to jest takie mocne minimum. No generalnie powinno być nawet trochę szerzej. Jest tak, że to jest na innych wysokościach niż to. No i da się naprawdę bardzo fajnie na tym huśtać, więc widzimy się jutro. No i mamy kolejny dzień. Piasek już przywieziony, dwieście kilo, że będzie co sypać. To, co dzisiaj będzie do zrobienia, to na pewno ten podest. Tu muszę właśnie to powycinać, pomalować. Tak samo już te deski wyschły, więc fajnie to już sobie poprzykręcać, obsypać ziemią, tu jeszcze troszeczkę wybrać, tak żeby można było, no żeby tego piasku trochę więcej było, żeby można było się dokopać do Chin. No i cóż, no i teraz jak będzie góra zrobiona, no to będzie można przykręcić zjeżdżalnię i następnie dach i schody. No łatwo się mówi, ale pewnie to zajmie z jakieś dwa dni, także lecimy. Dzieci się zaczęły huśtać, wczoraj tylko chwilę się pobujaliśmy. Dzisiaj to już tak skrzypi, że jednak bez W D czterdzieści się nie obejdzie. Wykopane, teraz robimy deski. No i skręcamy. Taką deskę jest w stanie taki banan wygiąć. Nawet po jednym roku będzie źle wyglądać. No to sobie wrzucimy tego kleju. No i teraz lecimy tak dalej. Całość skręcona. Ja to sobie złapałem na dwa takie dłuższe wkręty, no i tutaj jeszcze na rogach po trzy. Tak to wygląda od boku. Teraz od środka wrzucę agrowłókninę. Takerem sobie przybiję właśnie tak od środka, żeby tej, tej deski tak od razu ten wilgotny piasek nie niszczył. I wsypujemy piasek. Tu muszę sobie jeszcze takie wstawki powycinać, żeby pozakrywać te wszystkie kotwy. No i to będzie coś takiego. I na to też przyjdzie taka ławeczka. Tu i właściwie z każdej strony, o w tamtym rogu też. No i takie cztery sztuki muszę zrobić. Cztery sztuki, teraz ofrezować te, które nie są, oszlifować, pomalować i przykręcić. Deski przygotowane. Tu już to sobie naciąłem z jednej i z drugiej strony. O, takie elementy. Więc no cóż, no znowu malowanie. Przed chwilą było szlifowanie tych elementów. Tak samo tego. No dużo szlifowania, malowania. No generalnie jak to przy drewnie. Także maluję. A jak tu przyjdzie ta decha. Więc teraz delikatnie muszę ten beton tutaj podkuć. Tak samo jeszcze z każdej strony, tak żeby to tu nie przeszkadzało. Kujemy. Poskuwane. To teraz lecimy z agrowłókniną.
Tak to wygląda. Całość jest już. No jeszcze to tak generalnie zrzuciłem taśmę dookoła, tak żeby się tutaj piasek po bokach nie wsypywał albo tutaj pomiędzy tymi dwoma e, włókninami. Więc teraz tak naprawdę już można sypać piach. Jest osiem pustych wiader, a tu dalej brakuje, ale na razie tak to zostawiamy. A jutro jak przywiozę więcej piasku, to trzeba będzie go tutaj dorzucić. Także tam to schnie, będziemy tutaj kłaść podest, ale tu jakby dół już powinien być gotowy. Przykręcę narożniki. Tu musiałem tą taśmę zerwać, bo jednak do tego to po prostu nie trzymało. Lakierobejca jest taka lekko tłusta, więc wszystko poodpadało. Zostawimy najwyżej, jeszcze troszkę bardziej tu przytakeruję i na razie tak to zostawię. Także tu by było już gotowe. Są narożniki, no i teraz nie widać tych kotew i nie przeszkadza to. Jest tam, gdzie teoretycznie można by było się zadrapać lub coś uszkodzić, no to jest zasłonięte. No a na to jeszcze przyjdzie taka ławeczka, coś w ten deseń. Oczywiście to nie jest stąd, bo to jest tutaj z góry. Także to już jest gotowe. Teraz zajmę się tą górą. Ok, tak to wygląda. Wszystkie deski zamontowane, w miarę równa jest ta podłoga. Trzymać się trzymają. No zobaczymy, jak ząb czasu na to się będzie zapatrywać. Tam została mi jeszcze jedna deska do ogarnięcia, ale muszę ją po prostu tylko dociąć. To już sobie zostawiam na jutro. Widzimy się jutro. Ok, kolejny dzień. Pojawił się materiał. siedem wiader piasku. No to tu by wychodziło, że będzie jakieś trzysta siedemdziesiąt pięć kilo, więc generalnie teraz sobie to wszystko wsypię do środka. Tu podobijałem jeszcze więcej zszywek. O, tak jak jest tutaj. Bardzo fajnie to, to się tutaj zlicowało. Nic tutaj nie odchodzi. Zdaję sobie sprawę, że te zszywki mogą zardzewieć i za jakiś czas odpaść. Ale liczę też na to, że te zszywki zanim odpadną, no to tu tak naprawdę już tej piaskownicy nie będzie, czyli te parę lat liczę na to, że to wytrzyma. No a później to, co się z tym będzie działo, to zobaczymy. Na ten moment w zupełności wystarczy, szczególnie, że tutaj, jeszcze po tej stronie, tutaj będzie siedzisko i tutaj, więc te zszywki tu nie powinny przeszkadzać, no jedyne co to po tych stronach, ale zobaczymy, jak to się będzie sprawować. Okej, tak to wygląda na ten moment. Całe tutaj wyrównałem jeszcze ziemią dookoła. Tu sobie dorobiłem jeszcze tą ostatnią deskę, też ją jeszcze przykręciłem.
I tak naprawdę tak to się obecnie prezentuje. Tutaj ziemia jest dosyć blisko tej deski. Może być, że ona po prostu będzie ciągnęła tutaj, ale mam brudne ręce. Może być, że ta deska będzie tutaj ciągnęła wilgoć od ziemi tutaj od spodu. No trudno, nic nie zrobimy. Nie będę tutaj jeszcze kostki kładł wokół albo czegoś takiego. Także na razie tak to zostawimy. No i teraz co pozostało? Pozostało zrobienie od spodu jeszcze takich desek, takiego siedziska. No i teraz daszku oraz schodów. Ale to myślę, że sobie zrobimy w kolejnym odcinku. Na ten moment tak zostawiamy. Także dzięki, trzymajcie się, cześć.